Cześć! Każdy z nas chce być coraz lepszym programistą. No bo jak jesteś coraz lepszy, to masz coraz więcej kasy, coraz więcej wyborów i tak dalej. Jednak gdzie my szukamy tej wiedzy? No szukamy jej w podcastach, szukamy jej w książkach, być może płatnych kursach. Jednak zanim programista stanie się architektem, będzie miał ten mega mózg, to warto przeanalizować takie sześć pytań. Być może nigdy sobie w karierze programisty jeszcze ich nie zadałeś, ale ja ci ułatwię te zadanie. Oto pytanie numer jeden. Czy w programowaniu istnieje srebrna kula? Jako młodszy programista myślałem, że na pewno istnieje jakaś genialna, niesamowita technika, tylko jeszcze nie przeczytałem tej magicznej książki, która by mi uświadomiła, jak to zrobić. Bo jakbym już miał taką srebrną kulę, to teraz bym mógł zabić wszystkie wilkołaki programowania i rozwiązać wszystkie problemy, zarabiać dużo kasy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie ma srebrnej kuli w programowaniu. Mógłbyś dojść do wniosku, że po sześćdziesięciu trzech latach po wynalezieniu języka COBOL nasze oprogramowanie powinno być dojść do takiej fazy, że takie idealne rozwiązanie no, musi istnieć. Tak jednak nie jest. Z mojego doświadczenia techniki programistyczne można podzielić na dwie kategorie. Fatalne i beznadziejne, ich unikamy, wiemy, że one są złe i tak dalej. I techniki, które są dobre, ale są dobre tylko w danym kontekście, czyli to zależy. I warto o tym wszystkim pamiętać, bo gdy będziesz miał obsesję na danym swoim narzędziu, na danej swojej funkcjonalności, technice, będziesz miał obsesję na punkcie tego swojego młotka i będziesz nim próbować montować kafelki w swoim mieszkaniu, w łazience, bo teraz dla ciebie wszystko jest gwoździem, to warto sobie spokojnie przypomnieć, że w programowaniu mamy mnóstwo narzędzi i nie istnieje tylko młotek do naszej dyspozycji.
Event storming to jest tylko framework. Nie ma tutaj mm, jednego dobrego sposobu wykonania tego warsztatu, ponieważ jest to tylko zestaw building bloków i ogólna receptura na wykonywanie tego, tej formy warsztatowej.
Czy kwestionujesz wzorce projektowe? Gdy zaczynałem programować dziesięć lat temu, to byłem przekonany, że wzorce projektowe są kluczem do czystego, czytelnego kodu i znajomość tych wzorców projektowych będzie mi otwierało możliwość zabłyśnięcia na rozmowach kwalifikacyjnych. Gdy już pracowałem, to kupiłem sobie książkę za trzysta złotych i myślałem, że za tą cenę kupuję wręcz święty graal programistyczny. Ta książka nie tylko opisywała wszystkie wzorce projektowe z Gang of Four, ale także pokazywała mi ich użycie w poszczególnych warstwach aplikacji A S P kropka net Web Forms. Po krótkiej analizie książki doszedłem do wniosku, że połowa tych wzorców projektowych jest albo beznadziejna, albo bardzo sytuacyjna, albo już ktoś wymyślił coś lepszego. Potem lata mijały i w mojej karierze programisty najczęściej używanym wzorcem projektowym był tylko dekorator.
Mogłem też zobaczyć, jak pewien architekt zrobił nieczytelny kod, ponieważ użył wzorca projektowego state, który jest w porządku, dopóki logika nie jest zarządzana przez trzydzieści oddzielnych klas, które miały reprezentować, jak sama nazwa wzorca wskazuje, oddzielny stan i akcje dla danego elementu w tym stanie. Ja jednak bym wolał jeden plik, gdzie mógłbym zrozumieć swoim wzrokiem, co ja właściwie robię, gdy takie stany danego elementu występują. Niby to antywzorzec, ale przynajmniej bym wiedział, co ja właściwie robię w tym kodzie. Teraz wiem, że dobrą alternatywą do tego wzorca state jest maszyna stanów, która nie była opisywana w wielu książkach. To mnie nauczyło kwestionować rozwiązania programistyczne, nawet jeżeli są poparte autorytetem i ceną książki. Czy kwestionujesz hype? Ten problem dotyka całego obszaru I T i został nazwany wieloma śmiesznymi skrótami, jak Hype Driven Development, Conference Driven Development, Loudest Guy Driven Decisions i ostatnie, najważniejsze dla nas, Resume Driven Development, czyli to, jak nasze dążenie do dodawania nowych, fajnych technologii do C V wpływa na tworzenie aplikacji w korporacjach. Każdy chce dodać nową technologię do C V, aby zwiększyć swoją wartość, ale aby to zrobić z czystym sumieniem, to trzeba taką aplikację stworzyć w swojej obecnej firmie, gdzie się pracuje. Znaczy to, że marketingowe kręcenie pewnych rozwiązań technologicznych pociąga wiele sznurków, w tym właśnie trendy w naszym C V i potem te trendy wypluwają niekoniecznie dobre programistyczne twory w korporacjach. To, że coś jest nowe, nie znaczy automatycznie, że jest lepsze. To, że coś jest popularne, automatycznie nie oznacza to, że jest to idealne narzędzie do twojego konkretnego problemu. Tworzymy oprogramowanie, aby rozwiązywać problemy, a nie po to, aby dopisywać sobie fajne rzeczy do C V, ale wiadomo, jak to jest w prawdziwym życiu. Dlatego warto kwestionować każde rozwiązanie, zwłaszcza jeżeli to rozwiązanie istnieje dopiero w swojej fazie rozgłosu i nie zostało tak naprawdę sprawdzone na dużą skalę, a to zazwyczaj zajmuje danej technologii trzy cztery lata. Nie dziw się więc, jeżeli twój architekt nie podziela twojego entuzjazmu i zapału jakimś nowym rozwiązaniem, bo zapewne ma jakieś swoje powody, być może zna jakieś już stare, dobre, sprawdzone rozwiązanie i się go chce trzymać. Dlatego kwestionuj swój hype. Jako programista zapewne zauważyłeś, że bardzo popularne są mikroserwisy oraz mikrofrontendy. I z czego to wynika? Otóż mamy coś takiego jak prawo Conway'a, które nam mówi, że nasz kod, nasz projekt chce dążyć do podobnej struktury, jaką mamy w naszych zespołach I T w naszej firmie. Skoro mam na przykład małe zespoły po trzy pięć osób, to znaczy to, że nasz kod chce dążyć do takiej mniej więcej struktury. Stąd właśnie mamy mikroaplikacje backendowe i frontendowe. Prawa Conway'a nie da się oszukać. Jest jak prawo grawitacji. Dlatego jeżeli mamy złą komunikację w zespołach, albo skopaną strukturę w naszych zespołach, albo mamy za dużo osób w danym zespole, albo w ogóle wszyscy mają przyciśnięte do siebie pistolety i grożą sobie wzajemnie, to te wszystkie problemy wyjdą w naszym oprogramowaniu. Dlatego architekci nie tylko robią diagramy projektów z kodem, ale także robią mapy kontekstów i zespołów, które w jakiś sposób muszą ze sobą się komunikować i współpracować, aby firma jako taki cały organizm, taki jeden puzzle jakoś mogła funkcjonować. I fachowo na to się mówi context map. Ciekawe, że można znaleźć problemy nie tylko w oprogramowaniu, czyli w kodzie, ale także w relacjach między zespołami i być może w niedalekiej przyszłości jako architekt będzie Twoim zadaniem włożyć kij w mrowisko w politykę firmy, aby przyszłe oprogramowanie było lepsze. Czy to się skaluje? Gdy już znasz najlepsze z najlepszych praktyk w architekturze, w Twojej głowie na niejednym spotkaniu pojawi się pytanie, czy to się skaluje? No cóż, żeby to zweryfikować, trzeba napisać prototyp albo mieć doświadczenie z danym rozwiązaniem. Ostatnio jednak pojawiło się wiele alarmów o odwrotnym problemie. Nie każdy z nas będzie tworzył drugiego Facebooka, kolejne Allegro i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, że wiele genialnych praktyk być może dla Twojego projektu będzie przerostem formy nad treścią. I na fachowo na to się mówi over-engineering. Dlatego zamiast zadać sobie pytanie, czy to się skaluje, także warto sobie zadać pytanie, a co jeśli tyle mi wystarczy? Dodatkowo warto zaznaczyć, że genialna technika, która się skaluje, to jedno, ale to, czy ona jest dobrze zaimplementowana, to drugie i to jest oczywiście dużo ważniejsze. Wierz mi, każdy programista wolałby prostą aplikację CRUD niż źle napisaną, skomplikowaną aplikację C Q R S z event sourcingiem i nie wiadomo jeszcze czym. Dlatego skup się jak na najprostszym rozwiązaniu, który jest dopasowany do skali Twojego problemu, bo być może nie, nie tworzy tak naprawdę drugiego Allegro i Facebooka.
Może nie musisz, bo ja uważam, że dobrze zrobiony system crudowy jest zawsze lepszy niż źle zrobiony event sourcingowy. Jeżeli masz coś, co działa, niekoniecznie musisz to na siłę usprawniać, tylko dlatego, że chciałbyś się pobawić nową technologią, więc.
Czy masz swoje zdanie, mój przyjacielu? Warto weryfikować każdą technikę i nie stać się papugą, która powtarza po prostu to, co usłyszała na jakiejś konferencji. Przykładowo mikroserwisy to, mikroserwisy tamto, przy czym teraz mikroserwisy nie są idealnym rozwiązaniem, które pasuje do każdego buta i stopy. Dlatego możesz zobaczyć, że potem trzy lata temu było mnóstwo prelekcji na temat, jak mikroserwisy są tak cudowne, że leczą raka, a teraz mamy na przykład tematy, prelekcje, które nam mówią, że mikroserwisy, coś poszło nie tak, oto nasz fuck up story. Dlatego miej swoje zdanie, Bądź uważny na te wahadło. Miej otwarty umysł i ciągle się uczymy. I niestety nic nie zastąpi twojej właśnie weryfikacji, mój przyjacielu, danej techniki, danego rozwiązania z prawdziwym problemem biznesowym. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pamiętaj, żeby dać mi suba, komentarz i lajka. No bo wysyłam ci teraz pozytywną energię, żebyś mógł być architektem i zmierzyć się z każdym problemem. Nie jest to łatwe, ale wiem, że razem sobie poradzimy.